Witam Was bardzo serdecznie w 13. odcinku Zagrajmy w Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena. I od razu z góry Was przepraszam, że 3 tygodnie temu, nie 3 tygodnie temu, ostatnio właśnie wysłałem odcinek i 3 tygodnie nie nagrywałem nic, bo ja miałem remont i urlopy rodziców, więc wiecie, o co chodzi. Ja za bardzo nie mogłem nagrywać, a teraz powracam do Was z powrotem. I zaraz po tym Assault on Dark Athena będzie Metro Last Light. Właśnie oczekuję przy... Gra jest już po premierze, bo miała w piątek premierę 17, a dzisiaj mamy 21, a wczoraj sobie ją zamówiłem 20. Dzisiaj mamy 21, to natychmiast będę nagrywał po tej grze, a jak nie zdążę, to będę na zmianę nagrywał. A czyli mamy iść teraz tam w dół. Już nie pamiętam, jak tu się w ogóle sterowało. Tam jest dojście i tu jest dojście. Teraz w którą stronę? Dobra, spróbujemy z tej. W ogóle to jakie ja mam bronie? A, nóż i ulaks i pałka. A, to jest chowanie broni chyba. W ogóle schowałem broń. Dobra, niech będzie nóż. A, czyli tu jest już jakiegoś druida słyszę.
Czyli tutaj nie ma dojścia tędy, to nie wiem, po co to jest w ogóle. Wyjdę stąd. I tu chyba był spadek. No właśnie. Aha, i tu możemy w dół iść. A, i tu jest drabina, dobra. Bo gdyby nie ta przerwa, to już dawno bym skończył, już bym Metro Last Light nagrywał. Ale nic, bywa. Taka czy taka sytuacja i nic nie zrobisz. Aha, użyj stacji nanometr. A, zdobycie kwadratu nowego. Mówiłem, że gdzieś ona jest. To już jest drugi chyba. Czy dobrze ja mówię? Ile? Ile? No, mamy 6, a nie 5 teraz. Dobra, zajebiście jest. Idziemy dalej. A, i tutaj znowu jest drzwi. A, to my byliśmy tam na dole. Mhm. Czyli warto było tu przyjść. Nie, tam nie będę spadał. Nie tędy, tylko tędy. O kurwa. Shit. I się załamało za mną. Kurwa. No to teraz już dupa. Dobra. Nie straciłem nic. Okej. Coś tu w ogóle jest? Ślepa droga. Nie, tędy chyba na pewno nie mam iść. Nie, dobra, to chyba jednak tędy. A, bo tu jest rura. No tak. Dobra, idziemy rurą. No, wczytywanie.
A Metro Last Light to się po prostu zapowiada się zajebiście, bo widziałem let's playe u tych, których subskrybuję kanały. Dosłownie miażdży jaja i kurwa... No, pod każdym <laughs> względem, graficznym, dźwiękowym. O, tam coś...
I haven't escaped.
Nie uciekłem.
Just traded one hell for another.
No właśnie. Jednego piekło na drugie. O. Aha, jest autosave. Dobra.
Not mixing up the usable ones with the dead. They all look the same to me.
Musimy wyjść na górę. A i wchodzimy teraz na powierzchnię, no.
We eat the shit in the world and useful living shit into the grav lift transport. Shit rolls downhill. And right here, right now, I'm on top of that hill and you're in the crap factory.
Aha, jest informacja.
So get on with it.
Wioskę i zdobądź informację. Przeczesuję osadę w poszukiwaniu więźniów. Poczekamy sobie, aż ten sobie jeden pójdzie. O kurde, ich aż czterech tam jest. Dobra, zajebiemy cię.
Got an intruder here.
Kurwa. Yeah, kurwa.
Attention all hands. Resistance force of 4 subjects in Sector Foxtrot Charlie Niner.
Ach, prawie straciłem jeden kwadrat.
Repeat. Resistance force in Sector Foxtrot Charlie Niner. Assigned squads meet at rally point to neutralize the threat.
Czemu mi się nie chce zregenerować? Muszę chyba się wycofać. No. Yeah, kurwa, yeah. Muszę się schować. O. Ha.
There you are, you fuck.
Ha, yeah, kurwa. Dobra, oficjalnie ich rozwaliłem, a chciałem inaczej. Ale dobra, chuj. <laughs> Dziwacznie to wyszło, ale cóż. Teraz ja muszę znaleźć takiego gościa, wejść do jego mieszkania i tam się ktoś będzie chyba dobijał. Tam to dalej później pójdziemy, na razie jeszcze nie. A, to właśnie jest to.
Yeah! I teraz go zastrzelę. Haha, ale go wywinęło. No i do niego pójdziemy.
Sangi!
Sangi.
Like a ghost you appear.
To nie ja, to nie Sangi.
It's not where I'm from, but where I am that matters. And now I'm here.
Pavlo's the name, and this is my home. Welcome.
Jego tatuaż, Dark Athena.
There's a merc ship here.
Dark Athena.
The Dark Athena.
Merc ship? <laughs> Landed. Northern Ireland space docks. I saw it coming, yes. Yeah, I knew. Mercs, I said. They come for no good. Death, slavery they bring you.
Dziwne, że się pojawia przesuń ciało, użyj broni.
Go there? Nah. Many, many mercs on the way. You're crazy.
We have some soon-to-be-finished business.
No, trouble. Big trouble. Wait! I got something for you.
As long as it's useful.
Supply depot. Very close east. We keep big, big gun. Scar gun. I give you a key to supply depot, you bring me a gas mask, and you get scar gun. Good deal. Yeah?
Depends on the gun.
Oh, powerful weapon. A Gwerrin miner's wet dream.
<laughs> Yeah!
Shoots, how you say, compressed air capsules that stick to stuff just like shit to fly.
Spuściłby się.
Flip switch and boom! Don't know what hit 'em. Ah, you see.
Aha, to ta broń zajebista.
Don't make me think about something else. Give me the key.
Ah, those merc dogs. Think they can kick down my door and shit on cars.
<laughs> Haha, nasrać na dywan.
Like they didn't know what I'm capable of.
Dobre.
Now go. Bring me back gas mask.
Haha, maskę gazową, tak? No dobra, idziemy.
The supply depot. The old man gets a gas mask. The mercs get a nasty surprise.
Paskudną niespodziankę. Jej, właśnie. To chyba teraz tam trzeba iść, tak? No bo innej drogi chyba nie ma. Tak, tam jest czerwone na górze, to też jest czerwone. Czyli to nie jest tędy. To musimy znaleźć inną drogę.
Musimy się pewnie powspinać tam wyżej. Co, nie mogę tędy wejść? Kurde. A, jest drabina. Mógłbyś trochę szybciej wchodzić na tą drabinę. Tam miałbym niby iść, ale tam nie przeskoczę. A, droid. A tu jest kartridż do maszyny. Nanomet. To sobie go wezmę. Z pewnością się przyda. A, i teraz tam chyba trzeba iść. Dobra, spróbujemy tutaj. Nie, nie tędy, bo przecież tutaj byłem. Tam gdzieś jakiś droid łaził. O. Chyba mnie zauważył. No, znalazłeś zwłoki. Dobra. Yeah, kurwa. A ja znalazłem ciebie, skurwysynu. Gdzie się, kurwa, cofasz? A, uciekł, kurwa. Chujec. Kurwa, straciłem jeden kwadrat. Szlak. A, i tu jest wyjście dalej. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.